O wolność żądam całej ludzkości, to hasło święte, pieśń zmartwychwstania, to triumf prawdy, sprawiedliwości, to zorza wszystkich trudów bratania.
Zachodni marksizm czyta wschodni marksizm albo masowe niezrozumienie doktryny przez Zachód. Chociaż Althusser z głębokim zaniepokojeniem śledził zmagania ludów żyjących w warunkach kolonialnych i z sympatią patrzył na Chiny, które miały nadzieję stanąć na czele ruchu antyimperialistycznego, to najwyraźniej nie był on w stanie pojąć teoretycznego znaczenia tych walk. Jest to w zachodnim marksizmie generalnie charakterystyczne i bardzo powszechne zjawisko. W latach 60. i 70. XX wieku marksistowską lewicę w Europie i Stanach Zjednoczonych charakteryzowało ogromne niezrozumienie. Wielkie poparcie dla Wietnamu zdawało się bez trudu łączyć z uwielbieniem dla autorów, którzy uważali ruchy narodowo-wyzwoleńcze za definitywnie przestarzałe. W swojej pracy z 1966 roku, Dialektyka negatywna, Adorno odrzuca heglowską tezę o duchu ludu, to znaczy o zasadniczym znaczeniu narodu i kwestii narodowej. Jest ona reakcyjna i wsteczną w świetle kantowskiej ogólności jego epoki, widzialnej ludzkości, jest ona dotknięta nacjonalizmem i znajduje się w epoce konfliktów tellurycznych i potencjalności tellurycznego układu świata całkowicie prowincjonalnego. Co gorsza, nacjonalizm jest kultem poświęconym fetyszowi, zbiorowemu podmiotowi, narodowi, w którym podmioty znikają bez śladu. Stanowisko to ostatecznie delegitymizowało wojnę prowadzoną przez Algierski Front Wyzwolenia Narodowego, przez naród i kraj, który bez wątpienia był bardziej prowincjonalny, zacofany i mniej kosmopolityczny niż Francja, przeciwko której powstali. W każdym razie Adorno nie był w stanie pojąć wielkich walk toczących się na jego oczach, począwszy od Narodowego Frontu Wyzwolenia Wietnamu. Zastanówmy się teraz, jak wschodni marksizm argumentuje w odniesieniu do tej kwestii. 3 lata po ukazaniu się dialektyki negatywnej umiera Ho Chi Minh. W swoim ostatnim testamencie wzywa rodaków do patriotycznej walki i zaangażowania w narodowe zbawienie. Następnie sporządza następujący bilans osobisty: przez całe życie służyłem ojczyźnie, rewolucji i narodowi z całego serca i ze wszystkich sił. Już w 1960 roku, z okazji swoich 70. urodzin, wietnamski przywódca tak wspominał swój rozwój intelektualny i polityczny. Na początku był to patriotyzm, jeszcze nie komunizm, który doprowadził mnie do zaufania Leninowi, do trzeciej międzynarodówki. Silne emocje wzbudzały przede wszystkim apele i dokumenty, które wspierały i promowały walkę narodowo-wyzwoleńczą ludów kolonialnych oraz podkreślały ich prawo do ukonstytuowania się jako niepodległe państwa. W odpowiedzi na tezy Lenina w kwestiach narodowych i kolonialnych Ho Chi Minh pisze, jakie emocje, jaki entuzjazm, oświecenie i pewność siebie one mi przekazały. Płakałem z radości. Jeśli chodzi o Mao Zedonga, wystarczy pomyśleć o jego deklaracji z 1949 roku, w przededniu założenia Chińskiej Republiki Ludowej.
Nasz naród nie będzie już dłużej przedmiotem zniewag i upokorzeń. Powstaliśmy. Era, w której Chińczycy byli uważani za niecywilizowanych, dobiegła końca. Postawy dwóch wielkich rewolucjonistów można łatwo zrozumieć. Opierają się oni na Leninie, który scharakteryzował imperializm w następujący sposób. Jest to system, w którym jakiś rzekomy modelowy, wzorcowy naród przyznaje sobie wyłączny przywilej tworzenia państwa, którego następnie odmawia narodom kolonii. W samej rzeczy tak się właśnie dzieje, kilka wybranych narodów chce stworzyć swój własny dobrobyt poprzez grabież i dominację nad resztą ludzkości. Oprócz ekonomicznej grabieży i politycznego ucisku, dla imperializmu hierarchizacja narodów jest również bardzo charakterystyczna. Wyzyskiwane i uciskane ludy są jednocześnie piętnowane jako niezdolne do rządzenia same sobą i do ukonstytuowania się jako państwo. Walka o zrzucenie tego piętna jest wielką walką o uznanie. Jednak w tamtych latach cześć oddawana Ho Chi Minhowi, Mao czy Castro nie doprowadziła do zdystansowania się od narodowego nihilizmu charakterystycznego dla zachodniego marksizmu. Nawet Sartre nie był w stanie oprzeć się narodowemu nihilizmowi, pomimo jego silnego zaangażowania w walkę z kolonializmem. Jak pokazuje główny rozdział krytyki dialektycznego rozumu, dla Sartre'a różne ludzkie konflikty ostatecznie wynikają z niedostatku. Rezultat takiego podejścia jest druzgocący. W miarę, w jakim sytuacja niedoboru powoduje walkę na życie i śmierć, ostatecznie w pewien sposób usprawiedliwia ona osoby odpowiedzialne za ucisk. Jawią się one teraz jako bohaterowie tragicznej walki o przetrwanie, która fatalnie narzuca się teraźniejszości i może zostać zakończona w przyszłości jedynie przez nadzwyczajny rozwój sił wytwórczych. I odwrotnie, uciskani wydają się kierować jedynie chęcią ucieczki od nieznośnych warunków życia. Ale jeśli język, kultura, tożsamość narodowa i godność nie odgrywają żadnej roli, nie można zrozumieć, dlaczego warstwy społeczne, które cieszą się wygodnym standardem życia lub żyją w dobrobycie w mniejszym lub większym stopniu, również uczestniczą w walce z uciskiem narodowym. Współczucie dla przeklętych tej ziemi i oburzenie na zbrodnie kolonializmu i imperializmu w Algierii czy Wietnamie, jakkolwiek zasłużone, same w sobie nie gwarantują odpowiedniego zrozumienia kwestii narodowej. Dekady później Hardt i Negri wyjaśnią głębszą przyczynę tej sprzecznej postawy. Od Indii przez Algierię i Kubę do Wietnamu, państwo jest zatrutym darem narodowego wyzwolenia. Palestyńczycy mogą liczyć na nasze współczucie, ale kiedy zostaną uzinstytucjonalizowani, nie można już stać po ich stronie. Ponieważ gdy tylko naród zaczyna się formować jako suwerenne państwo, jego postępowe funkcje prawie zanikają. Oznacza to, że współczucie dla Wietnamczyków, Palestyńczyków lub innych narodów można odczuwać tylko tak długo, jak długo są one uciskane i upokarzane. Walka wyzwoleńcza jest wspierana tylko takim stopniu, w jakim jest nieudana. Porażka lub daremność ruchu rewolucyjnego jest warunkiem wstępnym, aby buntownik mógł się chwalić i cieszyć swoją buntowniczością. Jako buntownik, w żadnym wypadku nie może on angażować się w brudną robotę zinstytucjonalizowanej władzy.
Przywódcy narodów walczących o swoje wyzwolenie wyraźnie argumentują w zupełnie inny sposób. We wrześniu 1949 roku, w przededniu przejęcia władzy przez komunistów, Mao Zedong zwrócił uwagę na życzenie Waszyngtonu, by Chiny żyły z amerykańskiej mąki i ostatecznie stały się amerykańską kolonią. Walka o zwiększenie produkcji stała się zatem kontynuacją walki o niepodległość narodową. W rzeczywistości już manifest Partii Komunistycznej wcześniej wskazywał, że proletariat wykorzysta swoją polityczną supremację i kontrolę nad środkami produkcji do jak najszybszego zwiększenia ogółu sił wytwórczych, a w szczególności do rozwoju nowych gałęzi przemysłu, które nie mają już podstaw narodowych i których wprowadzenie staje się kwestią życia i śmierci dla wszystkich cywilizowanych narodów. Niemniej jednak ogólny problem, na który zwrócili uwagę Marx i Engels, nabiera szczególnej pilności na wschodzie. Zrzuciwszy jarzmo kolonialne, kraje i narody, które uzyskały niepodległość, dążą do konsolidacji gospodarczej. Nie chcą już dłużej polegać na jałmużnie lub samowoli swoich byłych panów, uważają za absolutnie konieczne przełamanie monopolu potężniejszych krajów na bardziej zaawansowaną technologię. W rzeczywistości znajdujemy tę samą orientację, którą znaleźliśmy już u Mao w Wietnamie. Podczas gdy wojna o niepodległość i jedność narodową jeszcze się toczy, Le Duan, pierwszy sekretarz Partii Robotniczej Wietnamu Północnego, oświadczył, że najważniejszym zadaniem po wojnie i przejęciu władzy jest rewolucja techniczna. Ponieważ siły wytwórcze odgrywają decydującą rolę, konieczne jest podjęcie gruntownych wysiłków mających na celu zmianę zacofanego stanu naszej gospodarki narodowej i popchnięcie do przodu rozwoju sił wytwórczych. Z drugiej strony, na Zachodzie, kiedy ruch na rzecz rewolucji wietnamskiej stawał się coraz silniejszy, a wpływ Chin stawał się coraz bardziej zauważalny, wśród marksistowskiej lewicy na Zachodzie pobrzmiewa zupełnie odmienny ton. We Włoszech Tronti opublikował książkę, która szybko stała się wielkim sukcesem. Jedna z jego głównych tez głosiła, że rewolucja socjalistyczna zniesie pracę. A czyniąc to, zniesie dominację klasową. Zniesienie pracy przez klasę robotniczą i gwałtowne zniszczenie kapitału to jedno i to samo. Tronti opublikował swój esej w 1966 roku, kiedy w Chinach wybuchła rewolucja kulturalna. W tym momencie komedia nieporozumień na Zachodzie osiąga swój szczyt. Rewolucja kulturalna została rozpoczęta z konkretnym sloganem utrzymać rewolucję, promować produkcję. Wśród zachodnich marksistów nie brakowało przychylnych, a nawet entuzjastycznych opinii poparcia, ale ignorowali oni całkowicie drugą część tego hasła. Jednak jeszcze w 1969 roku, z okazji IX Kongresu KPCH, Lin Biao, wówczas wyznaczony na następcę Mao Zedonga, podkreślał, jak wskazano w 16-punktowej decyzji, wielka proletariacka rewolucja kulturalna jest potężną siłą napędową dla rozwoju społecznych sił wytwórczych w naszym kraju. Nasz kraj od lat odnotowuje dobre zbiory w produkcji rolnej, a także kwitnącą sytuację w produkcji przemysłowej oraz w nauce i technologii.
Entuzjazm szerokich mas ludu pracującego zarówno w zakresie rewolucji, jak i produkcji wzrósł do niespotykanych dotąd rozmiarów. Wiele fabryk, kopalni i innych przedsiębiorstw raz po raz biło swoje rekordy produkcji, osiągając rekordowe wyniki. Rewolucja techniczna robi ciągłe postępy. Chwyć rewolucję, promuj produkcję, ta zasada jest absolutnie poprawna. Lin Biao konsekwentnie potwierdzał tę tezę, musimy energicznie promować produkcję oraz realizować i przekraczać nasze plany rozwoju gospodarki narodowej. Jest pewne, że wielkie zwycięstwo w wielkiej proletariackiej rewolucji kulturalnej będzie nadal przynosić nowe skoki naprzód na froncie gospodarczym i w naszej sprawie budowy socjalizmu jako całości. Jednym z głównych oskarżeń przeciwko obalonemu przewodniczącemu CHRL, Liu Shaoqi, była doktryna pozostawania w tyle i posuwania się w ślimaczym tempie, czyli niezdolność zrozumienia, że rewolucja kulturalna przyspieszy rozwój sił wytwórczych i podniesie kraj w zawrotnym tempie do poziomu najbardziej zaawansowanych krajów kapitalistycznych. To nie był przypadek, że rewolucja kulturalna ożywiła i wznowiła wielki skok naprzód z 1958 roku, dzięki któremu Chiny miały nadzieję błyskawicznie dogonić najbardziej zaawansowane kraje kapitalistyczne. Nie powinniśmy zapominać, że już w 1937 roku Mao w swoim eseju o praktyce podjął motyw z manifestu Partii Komunistycznej, podkreślając kluczowe znaczenie aktywności w produkcji materialnej i rozwoju sił wytwórczych w celu zwiększenia nie tylko bogactwa społecznego, ale także ludzkiej wiedzy. Rzeczywiście, mała skala produkcji ograniczała perspektywy człowieka, a z powodu swojej funkcji edukacyjnej, działalność w sferze produkcji materialnej nie zniknie nawet w bezklasowym społeczeństwie komunizmu. Jednak na Zachodzie kult Mao można było łatwo połączyć z oczekiwaniem końca pracy jako takiej. Esej o praktyce był często cytowany, ale tylko w odniesieniu do walki klasowej, ignorowano zarówno walkę o produkcję, jak i walkę o innowacje naukowe. W zachodnim marksizmie populistyczne przepołowienie głównego hasła rewolucji kulturalnej odpowiada przepołowieniu nauczania Mao. Mao zaś dążył do wyeliminowania dwóch rodzajów nierówności. Nierówności istniejącej wewnątrz narodu chińskiego, ale także, a może nawet bardziej, nierówności, która oddzielała Chiny od najbardziej rozwiniętych krajów. Przy znacznie przyspieszonym rozwoju sił wytwórczych przezwyciężenie pierwszej sprzeczności umożliwiłoby również przezwyciężenie drugiej. W ten sposób Chiny miały podnieść się z kolan raz na zawsze, a długa walka o uznanie, którą wymusił ucisk i upokorzenie ze strony imperializmu, miała zostać uwieńczona pełnym sukcesem. Jednak na Zachodzie rewolucja kulturalna została zniekształcona i stała się sumą nauczania i pracy Mao, a chińską rewolucję w całości zredukowano do sloganu „słusznie jest się buntować”. Wielki rewolucjonista, już przecięty na pół, jak opisano powyżej, został teraz zreinterpretowany jako anarchista. Anarchizm, który został pokonany z wielkim wysiłkiem w czasach drugiej międzynarodówki, głośno powrócił w ruchu 1968 roku.